Dzień dobry. Witam Was w wytwórni lodów KAAI. <laughs> Lodów, które jeszcze możecie kojarzyć z kawiarnią, z Keją, która kiedyś w Świnoujściu funkcjonowała. Właśnie zakończyliśmy produkcję nowej serii zimowej z okazji dyspensy na Wielki Post. Zrobiliśmy serię sześciu smaków. To, co koło mnie stoi, to właśnie nowa produkcja. Smaki, które zrobiliśmy na ten okres, to jest orzech, zrobiony z prawdziwych włoskich orzechów, wygotowanych w naszej bazie. Czekolada z chili, bardzo słodka, bardzo czekoladowa, ale też bardzo pikantna. Cytryna, wygotowana z soku i miąższu cytryn, cynamon, jak i również kawa z kardamonem, czyli oprócz espresso bardzo intensywnego i bardzo mocnego, dodaliśmy też mielony kardamon. I na koniec jest jeszcze wanilia. Wanilia, jeden z bardziej chyba klasycznych smaków, który chyba każde dziecko i dorosły zna. Nie tylko z dzieciństwa, ale z różnych, myślę, dobrych skojarzeń. Wytwórnia nasza działa już od 20 lat w Świnoujściu. Bardzo byśmy chcieli, żeby ludzie ze Świnoujścia i z okolic Świnoujścia zaglądali też częściej i częściej zastanawiali się nad tym, co kupują. A jeśli szukają lodów, to żeby faktycznie zaczęli szukać lodów prawdziwych, lodów naturalnych, lodów robionych z mleka, śmietany, naturalnych składników, past smakowych, które są gotowane, a nie gotowe, aromatyzowane z mnóstwem ilości substancji aromatyzujących. Z czasem myślę, że chcielibyśmy też pokazać Wam przy najbliższej okazji, jak robimy te lody, jak powstają i na co należy zwrócić też przy okazji szukania dobrych lodów uwagę. Myślę, że to, co jakoś też dzisiaj dla nas jest też ważne, że chcemy, żeby lody KAAI były produktem nie tylko tradycyjnym, ale też bardzo lokalnym. Żeby ludzie ze Świnoujścia, ludzie też z okolic mieli możliwość kupowania rzeczy dobrych, rzeczy zdrowych, rzeczy tradycyjnych i rzeczy smacznych. Wytwórnię prowadzę razem z ojcem, Zbyszkiem, który w ogóle zakładał Keję i zakładał całą ideę, czy rozpoczynał całą ideę robienia prawdziwych lodów już 20 ponad lat temu.